Dzień dobry, nazywam się Grolada El Grolada i dzisiaj y, ja poprowadzę wiadomości. Prawdopodobnie nasza, na, naj, nasza najnowsza pizzeria, czyli Prima Sol, ma więcej klientów niż Dolce Gusto, więc dzisiaj zaprosiliśmy mistrza pizzy, czyli pana Luigiego, żeby, żeby powiedział, czy, żeby, y, żeby y, powiedział y, na przykład w wiadomościach, y, czym y, tego y, jego pizza się składa i tak dalej.
Dzień dobry, buongiorno, señorita.
Dobrze, więc y, proszę pana, mam do pana kilka pytań. Y, y, co pana, co pana zawzorowało, żeby zrobić pan y, pizzerię?
Słucham. Pani, jakie zawzorowało? Moją inspiracją była moja Italian familia grande. Przecież my w Italii zawsze mamy wspaniałe jedzenie. Pizza to jest nasze prima sol danie, prawda?
Hmm.
Dlatego ja, Luigi, postanowiłem przyjechać tu do Polska i zrobić najpyszniejszą pizzę in Warszawa.
Hmm.
I to jest moje ukochane Dolce Gusto.
Hmm.
Od wielu lat jestem najlepszym pizzermanem tutaj w Warszawa.
Dobrze. Dobrze, panie, y, panie y, Luigi. Jeszcze mam do pana kilka pytań.
Słucham, proszę pani.
Czy pan y, będzie y, miał jeszcze jakiegoś współpracownika z panem?
Droga pani, ja zatrudniam mojego Mario kolegę, który jest świetnym y, pizzermanem. I ja zapraszam was do mojej pizzerii. Przeszła piękną renowację i wam udowodnię, że moja pizza jest dużo lepsza niż te tam pisiury z, g, jak to tam się nazywało, z tej pizzerii Prima Sol. Jakim cudem nie Włoch może robić pyszną pizzę? Tylko włoska pizza jest pizza italiana idealna. Zapraszam panią i pani koleżków z telewizji, żeby przeprowadzić wywiad w mojej przepysznej pizzerii Dolce Gusto.
Dobrze. Y, Dobrze, więc to było dzisiaj wszystko z wiadomości i widzimy się o dziewiątej. Dobra, otwieramy. Mamo, wszystko jest gotowe, tak?
Tak, otwieramy. Dzisiaj Luigi podobno y, ma y, ten, otwarcie swojej y, restauracji, którą sobie z, zrobił renowację. Może pójdziemy zobaczyć do niego.
Dobra, ale ja nie wiem, czy ona jest, już jest otwarta. Chodź, mamo.
Idziemy.
Halo, Luigi, już gotowe?
Dzień dobry, a co tutaj panie robicie?
Dzień dobry.
Przyszłyście zobaczyć moją piękną nową restaurację po renowacji?
Tak.
Zapraszam do stolika, co byście chciały zjeść?
Na razie nic, chcieliśmy tylko zobaczyć, się rozejrzeć.
Hmm, całkiem fajnie, całkiem fajnie, tak bardzo leśnie, ale wydaje mi się, że przyjemna to pana restauracja.
No. Tak.
Dobrze, to my przyjdziemy później na pizzę, proszę pana.
Tak.
Do widzenia.
Dobrze, do widzenia.
O, ciekawe, po co przyszły.
Dobra, więc za chwilę pewnie będą pierwsi klienci, więc już idźcie rozgrzać piec.
Dobrze.
Dzień dobry. Dzień dobry, panie Luigi.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Mm, mogę się rozejrzeć po restauracji całej?
Proszę, proszę bardzo.
Co to?
A, ale co pani tutaj, przepraszam, droga pani wciska? Kim pani jest?
Oj, przepraszam.
Proszę mi tu nie ruszać moich rzeczy. To jest kuchnia, proszę pani.
Dobrze.
W kuchni się nie grzebie. Do widzenia.
Proszę pana, chciałam się rozejrzeć, a ten jakiś kolega.
Ale to jest kuchnia. To był Mario. Mario bardzo nie lubi, jak się rusza jego sprzęty. Proszę pani, co pani chciałaby tutaj zamówić coś do jedzenia?
Tak, bym chciała zamówić.
Proszę usiąść do stolika.
Dobrze, ja bym chciała, y, panie Luigi, ja bym chciała zamówić y, jedną y, tą taką latę y, o smaku awokado.
Słucham. Dobrze.
Y, I na razie nic więcej.
A pizzę?
Y, pizzy na razie nie chcę.
No to ale pani przyszła na pizzę. Bez pizzy to my nie będziemy jej zdawać. Pani oszalałaś?
Dobrze, to poproszę pizzę, y, pizzę z brokułem.
Dobrze, proszę usiąść do stolika i spróbować naszych oliwy z from Italiano.
Dobrze. Mm, bardzo dobre.
Maria, Mario, Mario, pizza z brokułami i latte czekolada, nie, latte e, awokado.
Dobra. Dobra. Na wynos?
Nie na miejscu.
Tak. Mm, latte awokado.
Dzień dobry, po raz proszę, smacznego dla pani tutaj e, latte awokado i pizza z brokułami.
Dzień dobry. Dobrze, dziękuję bardzo. Bardzo dobra.
Mówiłem pani, pizza Dolce Gusto jest najlepszą pizzą Warszawa.
Ale my jesteśmy w Pile.
W Pile, Warszawa, wszędzie, bo my mamy pełno swoich sieci. Jak tam, jak tam, proszę mówić.
Bardzo dobrze.
No, to proszę przyjść następnym razem ze swoimi koleżankami.
Dobrze.
Zapraszam, praszam, do widzenia.
Dobrze. A teraz idziemy do tej pizzerii. Już otwarte? Tak. Można wchodzić. Co by pani chciała zamówić?
Y, dobrze, ja bym poprosiła mm, menu, menu, menu. Y, a jest y, coś śniadaniowego? Tak, są y, tosty śniadaniowe. Dobrze, to ja bym poprosiła tego jednego tosta śniadaniowego i do picia bym poprosiła y, lemoniadę cytrynową. Dobrze, proszę poczekać.
Lemoniada cytrynowa już się robi. Raz i tosty. Już przygotowujemy.
Podpieczony tost? Mm, tak, bym poprosiła.
Zaraz go wrzucimy do piekarnika. O, szyszka.
Żeby go troszeczkę pod...
Dobra, już jest gotowy. Już biegnę. O, dzień dobry, dzień dobry pani Estrada.
Dzień dobry.
Czy jak tam pani się nazywasz, bo już zapomniałam.
El Grolada.
Elgrolada. Proszę bardzo. Życzę smacznego.
Dziękuję bardzo. Jeszcze poczekam na moją koleżankę, dobrze? Tak, dobrze.
Dobry, dzień dobry, cześć Estrada.
Cześć!
A ty byłaś beze mnie u Luigiego?
Niestety.
I jak tam ta pizza u Luigiego?
Jakaś taka ponura.
Jak ponura?
Mm. Jest bardzo dobra.
To zjedz ten tost i ja chcę iść do Luigiego spróbować, bo tu u państwa już byłam i wiem, że ta pizza przepyszna, chyba że pani mi jakiegoś y, koktajl lodowy zrobi na miejscu na szybko.
Dobrze. No.
To ja czekam. Koktajl lodowy raz. Już. Och, tutaj chyba te pani chciała, proszę. Zaniesiemy tego. Dzień dobry, pani Luizo, dzień dobry, proszę bardzo, koktajl. O, dziękuję, kochana, dziękuję. Mm, jak zawsze u państwa to wszystko takie pyszne. Ups, spadł mi. Mm, rewelacja, rewelacja. Mm, naprawdę przepyszne macie państwo to jedzenie tutaj i widzę, że menu się zmieniło, jest coraz więcej tych pyszności.
Tak. Tak. Dodałyśmy jeszcze y, dużo y, nowych obrazów.
Mmm, piękny wystrój, piękny wystrój. A, <clears throat> och, przepraszam, aż się coś zakrztusiłam. A teraz idziemy y, z estradą do Luigiego, bo ja jeszcze tam nie byłam, a słyszałam, że się odnowiło.
Mhm.
A panie były?
I tak byłyśmy.
I jak, i jak? Pyszna pizza? Czy, ta, czy państwa jest lepsza?
Tak. Dobra też bardzo.
A jadłyście panie już u Luigiego?
Tak. Jadły?
Dobra.
Nie, nie jadłyśmy właściwie.
No to, no to może pójdziecie panie z nami?
Na razie nie, bo y, już od ósmej zaczynają się u nas klienci.
Aha, to do widzenia.
Do widzenia.
Dzień dobry, panie Luigi, buongiorno, buongiorno, pani znowu do mnie wróciłaś?
Tak, wróciłam, bo Luiza przyszła i chciała bardzo spróbować. A te kubki to jeszcze nie wyniesione?
Och, kurczaki! Kelner nam zachorował i po prostu zapomniałem. Przepraszam najmocniej, przecież pizza Luigiego to najlepsza pizza i czysto tu u nas jest. Mario, nie zabrałeś kubków? Co za wstyd!
Oj, oj, sorry.
Och Boże, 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 co jest, co się dzieje z wami? Zapraszam, zapraszam! A co pani Luiza by chciała zamówić?
Dobrze. To ja bym poprosiła y, jeszcze raz tego awokado shake'a. Ja bym poprosiła tego y, tutaj karmelowego.
I coś jeszcze do jedzenia, pani Luiska?
Na razie nie.
Ale pizza! Pani Luiza, pizza!
Mm.
Pizza to jest pizza! Co pani tu szejka chce? Ja sprzedaję tu pizza, nie szejka.
Proszę pana, w takiej pizzerii nie będę po prostu. Proszę pana, ja chciałabym dostać y, szejka karmelowego i za chwilę sobie jakąś pizzę zamówię.
Dobrze, dwa szejki. Boże, Mario, dwa szejki rób, nawet nie wiem jakie. Zapomniałem jedno awokado, a drugi to nie wiem. A nie mam awokado, Mario. Przygotuj w tej chwili, szybko szejki.
Jakoś zrobię.
Dobra, idę. Proszę usiąść, kobiety, do stolika, tam macie oliwes.
A, dobra, to... Ym... A dobra, to jakieś te keczupy tutaj dodamy do tego awokado. No dobra, może być.
No, wrzucę tam brokuła.
A, brokuła też się wrzuci. A nie da się, kurczę. Kawę taka się da? Czy też się nie da? Tutaj i chyba był karmelowy, to jest był karmelowy dla skóry. Do, dzień dobry, proszę bardzo.
A panie jeszcze nie usiadły do stolika?
Nie. Ten awokado jakieś takie niedobre.
O Jezu, co się stało, pani? Chyba jakaś pomyłka nastąpiła.
Niedobre.
Mario, coś ty zrobił?
No dolałem do tego awokado, keczupu i majonezu.
Odbiło tobie? Mario, co ty robisz? Chcesz mi zrujnować moją pizzerię? Proszę w tej chwili zrobić sok awokado albo zwalniam cię z pracy. Koniec naszej przyjaźni wieloletniej, Mario. Boże, przepraszam panią najmocniej. Zaraz w ramach firmy dostanie pani od nas przepysznego truskawkowego loda.
Dobrze, dziękuję.
Ja pier... Ja pierdziu. Proszę, panie Strada.
Dziękujemy.
Ty, Mario, rób tego szejka.
Nie musi być ten shake.
Tak? O Jezu, przepraszam. Proszę spróbować naszych pysznych oliweses.
Ja już próbowałam.
Mm.
Bardzo dobry.
O, Malwinka, w końcu przyszłaś. Gdzie ty byłaś tyle czasu?
No przyszłam, przyszłam, no przecież kawałek drogi musiałam iść. To co, nakręcamy?
No.
Dobra.
Y, y, dzień dobry, tutaj Eldorado Dorada. I dzisiaj y, prowadzimy, tak jak mówiłam w porannych wiadomościach, y, o dziewiątej się zobaczymy i jest już dziewiąta, więc, y, więc dzisiaj wywiad w pizzerii Luigiego i Mario.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Chciałabym Państwu pokazać moją świetną pizzerię. Nowa renowacja, świetne stoliki, przepyszne jedzenie i sympatyczni goście.
Dobrze. Dobrze, więc tutaj jest cały sprzęt. Dobrze, więc tutaj jest cały sprzęt i tak dalej, i tak dalej.
Dzień dobry, to moja kuchnia, najlepsza na świecie.
O, dzień, dzień dobry, panie Mario. Dzień dobry, panie Mario.
Dzień dobry, dzień dobry. Tu mamy przepyszne, świeże składniki from Italia. Pudełeczka na pizzę, mój ukochany piec, moja niunia, która mnie nigdy nie zawodzi.
Mm, a jak a ta niunia jakoś się nazywa?
Luiza.
Luiza?
Tak.
Luiza?
Tak!
Elgrolada, ty mnie wołałaś?
Nie, mój piec się nazywa Luiza, ale śmiesznie, to tak jak pani.
No.
No widzi pani, to moja ukochana Luiska. Piecze najlepszą pizzę w mieście.
O. Dobrze, więc y, wywiad na dzisiaj skończony i widzimy się o dwunastej. Dobra, y, Malwinka, możesz sobie iść tam coś zjeść.
A ja bym sobie pizzę zjadła.
Dobra. A y, gdzie? Tam u nich?
Ale idźmy z tej kuchni, przecież tutaj pan Mario pracuje.
No tak, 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 tak. Dobrze, dobrze, dobrze.
Proszę pani, zapraszam, zapraszam. Coś pani Malwinka chce zjeść?
Pani Malwinka by chciała fryteczki.
O, Mario, słyszałaś fryteczki raz dla pani Malwinki?
Dobrze. A podpieczone te fryteczki?
No raczej, że z pieca.
O. Proszę, pani Malwinko.
Proszę pani Malwinko, o, miseczki od razu zabiorę. Puste kubeczki. Luizo, pani, dawaj. Do widzenka.
Do widzenia. Dobrze, więc my już chyba jesteśmy dzisiaj objedzone, nie Elgroloda?
Bardzo dziękuję paniom, że przyszłyście. Mam nadzieję, że jedzenie smakowało.
Bardzo smakowało.
Dobrze, to do widzenia.
Do widzenia.
Tu coś.
Dzień dobry, co by pan chciał? Dzień dobry, ja bym chciał pizzę z brokułem. Dobrze, pan ma numerek osiem, proszę poczekać. Można sobie usiąść przy stoliku. Ja tak samo. Pan ma numerek dziewięć. Dobrze.
Dzień dobry, dzień dobry, ja przyszedłem tu z córkami na pizzę i na pyszne lody albo szejki owocowe. Będziemy jeść na miejscu, poprosimy y, trzy pizze, dwie salami i jedną y, margaritę i trzy szejki. No, będziemy siedzieć na tarasie.
Dobrze.
Chodźcie, dziewczyny.
Dobrze. Dobrze, pan ma numerek dziesięć.
Dobra.
To, to czemu nas musiałeś do tej pizzerii zabrać?
O Jezu, dziewczyny, no nie marudźcie, wy, wam się to nic nigdy w życiu nie spodoba.
O Boże.
O ludzie, o ludzie, jestem strasznie zapracowana. Muszę tutaj wszystkie pizze zrobić. Robimy te pizze i szejki. Były trzy szejki.
Ech.
Dobra, lecimy dać szejki. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry dla pań szejki.
Dzień dobry.
Zaraz będzie pizza.
Dobrze.
Panowie też na wynos?
Ty My na wynos.
Czy na miejscu? Dobra.
Z brokułem.
To dla panów na początku dwie z brokułem na wynos do piekarnika. Szybciutko. Już się robi, już się robi. Otworzymy dwa pudła. A panowie są razem, to jedno, co za pomyłka. Dobra. Dzień dobry, dzień dobry, proszę, nasza pizza pyszniasta z brokułami dla panów. Życzę smacznego.
Dziękujemy.
Teraz kolejne pizze, dwie salami, jedna margarita.
O.
Muszę dorobić pizzy jeszcze ciasto, ale heca. Wrzucę te do piekarnika i dorobię jeszcze trzecią na margaritę. A, a nie, może z krewetkami zrobimy. Jeszcze margarita, jeszcze jedna i już wszystko robimy. Tamte wyciągamy na talerzyk, hop, a margarita do pieca. Hopsa, hopsa i jeszcze margarita. I lecimy do klientów. Dzień dobry, dzień dobry, pizza już tutaj do Państwa leci.
Dzień dobry.
Proszę skosztować naszej przepysznej pizzy, która, która pani Margarita, pani, a tu salami. Proszę bardzo, życzę smacznego.
Dziękujemy. A my jednak sobie tutaj zjemy, ale ten...
Dobrze, chłopcy, zjedzcie sobie tu na miejscu. Niam, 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 niam.
Czy to pizza w ogóle?
Łe, fu. Tato, ta pizza jest okropna. Coś mnie brzuch boli, będę wymiotowała. Uuu, tato.
O Boże, o Boże, dziecko, dziecko, co się stało, co się stało? Tato, tu mi zaszkodziło. Zobacz, jakie mam oczy. Eee, ratunku. Boże, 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 z wami to gdzieś wyjść na ulicę. Matko Boska, co się stało? Proszę pani, co było w tej pizzy? Moje dziecko po prostu padło tutaj trupem prawie. O Jezu, o Jezu.
Y, zwykły sos pomidorowy, y, ser, y, no i ciasto.
Nic się... I nic więcej. Na pewno to był jakiś dobry ser świeży?
Tak, był kupowany wczoraj.
Bo ta jest wyśmienita. Mm, szejk też jest pyszny.
Proszę, pan, proszę pana, był kupowany wczoraj dopiero i ma datę do dwudziestego ósmego y, i ma datę do dwudziestego siódmego października, więc nie wiem, o co chodzi.
Och, nie przyjdziemy tu więcej, zostaw te talerze. A to, to o co chodzi, mi smakuje. Pyszna jest, bo ty zawsze narzekasz. Tobie to nic nie smakuje, wielka królewna.
Ale tato.
Co tato, co tato? Na ulicę z wami wyjść nie można, wielka siara zawsze. Chryste Panie, do domu wracamy. Koniec z pizzą.
Kurczę. Dobrze, że mam osiemnaście lat.
Ale ich nabrałam. <laughs> Chciałam zrobić pod górkę tej pizzerii, bo ja lubię Maria, jest, to jest mój narzeczony i chciałam tu zrobić im pod górkę. <laughs>
Tato, tato, muszę coś te, y, muszę coś ci powiedzieć.
Co się stało? Co się stało?
Y, co się stało?
No?
Y, bo jeszcze słyszałam, jak Amelia mówiła.
Co słyszałaś? Co słyszałaś?
Po prostu chciałam zrobić tej y, pizzerii pod górkę, bo Mario to mój narzeczony.
Co? Amelia? Ty masz narzeczonego? Że co? Ale o co tak to chodzi? Ale o co chodzi? Ale o co chodzi? To co, co, co? Jakiego narzeczonego? A co ty gadasz, ty, wredna małpo?
Tato, Amelia powiedziała na mnie wredną małpą, że jestem.
Dziewczyny! Porozmawiałam sobie w domu. A ty? A ty? Narzeczonego osiemnaście lat i narzeczonego?
Mam szesnaście.
szesnaście, to jeszcze gorzej. Do domu obie.
Dobrze. O.
Ale heca, słyszałaś, córusiu, słyszałaś?
Tak, słyszałam.
Chciała normalnie tutaj podważyć naszą pizzerię, że jest wspaniała i chciała okłamać wszystkich dookoła, że sprzedajemy jakieś przeterminowane produkty.
Ej, przepraszam? I przepraszam, przepraszam, proszę pana, a pan zapłacił za tą pizzę w ogóle?
A, nie zapłaciłem. Masz pani, masz, co się gorączkujesz, idziemy, Stefan.
Jeszcze, jeszcze y, dziesięć złotych.
Stefan, dawaj kasę. Proszę, idziemy. Do widzenia.
Halo, mamo, a zawołasz tamtych, y, tamtych drugich z tą Amelią?
Tamci już poszli, ja nie wiem gdzie oni już chyba pojechali do domu, taką aferę skręcili, że zapomnieli zapłacić, no trudno. No trudno.
Dobrze, to ja do niej zadzwonię.
Nie, już nie dzwoń, dajmy sobie spokój. Mam nadzieję tylko, że nie zrobili nam antyreklamy. Córeczko. Boże, co za wstyd, no. Dobra, zabieram te naczynia i lecimy do domu, zamykamy tą naszą restaurację.
No zamykamy tylko na noc, to tak?
Tak, zamykamy na noc, to do zobaczenia.
Do widzenia, do widzenia. Jeszcze jeden talerz. Dobrze, więc jeśli podobał się Wam ten film, to zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję, jak chcecie zobaczyć moją twarz, bo pamiętajcie, że na pięć tysięcy pokazuję swoją twarz. Dobra, to pa, pa, widzimy się w następnym filmiku, pa!